Cześć.
Cześć, witajcie na moim kanale.
Cześć.
Dzisiaj odpakujemy sobie przesyłkę, taką
Albo paczuszkę możesz powiedzieć.
paczuszkę można powiedzieć, od Wicki Monika Potrzeba. Dotarła ona do mnie przed Wigilią. Nie zdążyłem już nagrać. Miałem jeszcze Wigilię nagrywać, ale no niestety no, czasu mi brakło. Trzeba było przygotować. Jeszcze jechaliśmy do babci i dziadka, nie? Na Wigilię, także święta też byliśmy na wyjeździe i tak, nie, że nie było kiedy, co i jak.
Święta.
Po świętach dzień byłem w pracy znowu wczoraj. No i to dzisiaj nagrywam.
No.
Przesyłka przyszła przed świętami, tuż, tuż, tuż przed Wigilią.
Tuż, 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 tuż.
Także zobaczymy, co tu się kryje. Bardzo dziękuję, Monika.
Dziękujemy. Dziękujemy.
I zobaczymy. No to jedziemy.
Ty możesz trochę nie drzeć tego, tak?
No to nie drzeć mi. Dobra.
O.
Jest. No i zobaczymy, co tu Monika nam przysłała. O. <laughs> Co to jest?
Prince Pola mała?
No Prince Polo.
Nie.
Kto będzie jadł?
P R I N C E Prince.
No my.
I dalej są.
Nie.
Co my tu mamy dalej?
Czekaj, ja ci tu. Weź tu.
Mamy kinderki.
No kurde.
A to co to jest?
Lizaki takie chyba
Lizaki.
Lizaki.
czekoladowe.
O, o, to wy to już to wiecie na pamięć, nie?
Ła.
Tutaj mamy herbatę zieloną, mango z grejpfrutem.
Ła.
Będziecie pić herbatkę.
Ja z mango.
Tak, miam. Lubię. O!
Ja byś tam mango zjadła.
Czekajcie, wszystko ciągnę.
To jest jakiś sklep?
Wszystko, wszystko. Nic nie przeoczyłem.
Tutaj jeszcze. Halo.
Kinderki są. O.
Jeszcze mam tutaj coś.
Dobrze. O.
Kopercika!
Kopercikę, otworzymy kopercikę.
Czekaj, ty musisz tutaj.
Kurczę, miałem tyle nagrywać, nagrać jeszcze przed świętami, a to już nie wyszło i tak to.
Obiecałem, ale nie mam.
Co to jest? Wow.
Zdrap.
Maryja, Matko Boska.
Tu mamy wesołych świąt.
Maryja, Panna Maryja, Panna Dzieciątko piaskuje.
Tak.
I Jezus święty, i Jezus święty, ona pielęgnuje. Co?
Co my tu mamy? W staropolskim oby, obyczajowo, gdy w wiejską, wiejs, wie, Jezu, gdy w Wigilię gwiazda wstaje, nowy rok zaś
Nie To ja.
Yy, zamienia.
Nie poznaję?
Wszyscy wszystkim ślą życzenia. Przy tej pięknej sposobności i ja życzę wam radości. Aby wszystkim się darzyło, z roku na rok lepiej było. Życzy Wicka Monika z narzeczonym. Bardzo dziękuję.
Bardzo.
Otwieram po świętach, ale dziękuję bardzo za życzenia.
Tu jest, no.
I jeszcze mamy zdrapeczki, ale super.
Drapeczki. Drapeczki tutaj przyczepione, tylko że się...
Wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Również szczęśliwego Nowego Roku dla Was, Monika. No bardzo jestem zaskoczony tą przesyłką, nie spodziewałem się.
Trochę tu, o. Dobra, już to.
Zdrapeczki mamy trzy na tropie kasy, plaster miodu i mi i dwieście tysięcy od Mikołaja.
Mikołaj. Mikołaj, miód.
I zaraz sobie zdrapiemy, zobaczymy, co one kryją.
A to nie umiem przeczytać. Czy przynoszą część?
Dobrze.
Szczęście.
Dobra, czekaj, jeszcze ci odsunę.
No, kinderki już się tu, nie?
Odsunąć się. Czekaj. Tu ci pomogę.
Na kinderki się już, już tu czają. Oni kinderki to...
Odsunąć. Odsunąć się.
Dobrze.
O, prawie spadłam.
No i tak jak mówiłem, no...
Od czego zaczynamy?
Ciężko, ciężko miałem nagrywać, a tutaj nic nie wyszło. Brak czasu, dzisiaj znowu szybko na biegu, na biegu, na biegu, na biegu i tak.
Nic nie wyszło.
Czekajcie. Przybliżymy sobie. No to zobaczymy.
Musimy lupę znaleźć.
Co ty mówisz?
No tak, naprawdę lupę. Tutaj
Lupę.
No, lupę, no, lupę,
na dole.
Zobaczymy, co zdrapeczki od Moniki i narzeczonego.
lupę, lupę.
Musimy takie same
Ja nie znam tych numerów.
dwadzieścia dziewięć, trzydzieści trzy, zero sześć i dwadzieścia sześć.
liczby. trzydzieści, trzydzieści, sześćdziesiąt.
A mamy siedem,
A to nie znam, tylko ty.
trzynaście, trzydzieści cztery, dziewiętnaście i szesnaście. Na razie nie ma nic.
Pudło.
trzydzieści jeden, dwadzieścia siedem, czy coś tu będzie? osiemnaście, trzydzieści i dwadzieścia cztery.
Ostatnia szansa. Nie. Oba.
Przegrana.
No to, to nic, że przegrana. Ważne, że dana od serca.
A, to się nie znam
Teraz chyba
Gdzie to jest?
na tym.
L W.
plaster miodu sobie zrobimy. Teraz
Przegrana. Teraz plaster miodu.
Jak?
takie same muszą znaleźć.
Co ty nie powiesz?
Trzy takie same.
A ja kiedyś miałam to, nie?
Trzy takie same. I teraz tak, skrzynia.
Nie, nie, już nie.
I nie ma plastera.
Muszę jutro jakiś filmik nagrać, zdrapki zakupić. Może Keno jutro wyślę. Skrzynia. Bo dzisiaj jeszcze wieczorem wyślę Keno, zobaczę.
Pieścień?
I jutro sobie sprawdzimy.
To co jest pieścień?
Nie ma.
To to jest pieścień?
Gwiazda.
Jak to?
Drzewko. O, są trzy drzewka. Widzicie?
Jest! O, jest!
Jest, Monika, jest trafne.
Jest tatek.
Także,
Nie.
Może jeszcze pszczoła się trafi.
co ty mówisz?
Nie. W bonusie. Nie.
I bonus nie ma.
Nic. Gruszka.
Trzy drzewka mamy.
Pięć złotych.
Piątala, brawo, super. Gruszka. Czyli mamy pięć złotych w plastrze miodu.
Brawo.
Czyli zera nie ma, także Monika super wybrała zdrapeczkę.
Chciałem to brać.
I jedziemy Mikołaja.
O.
Może Mikołaj coś sypnie.
dziewiętnaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia dwa i jedenaście.
jedenaście,
Myślę, że siedemnaście.
trzydzieści dwa,
jedenaście, dziewięć.
Kurczę.
Nie dam, nie dam.
dziewięć.
Jest!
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 Jest dziewiętnaście. No widzisz, Monika, a, super. <laughs> dwadzieścia cztery,
Nie.
osiem, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć i szesnaście.
I
A,
Tutaj sprawdź.
piąta.
a pod dziewiętnastką mamy piątala.
Piąta.
Super.
dziesięć złotych.
Brawo. Bardzo dobrze, super. Na trzy zdrapeczki wygrały dwie.
Aha.
Mikołaj i ten.
Na trzy zdrapeczki wygrały dwie.
Miód. Plaster miodu.
Mikołaj i Piasten.
Plaster miodu pięć złotych i Mikołaj pięć złotych. Także no, no super.
To pięć złotych.
Dziękuję bardzo.
I pięć to dane dziesięć.
Monika, bardzo, bardzo dziękuję za tą przesyłeczkę. Nie spodziewałem się w ogóle. Także
Czekaj, ja, tata, jak, tata.
piękna kartka. Będziemy mieli na pamiątkę. Zbieramy wszystkie lizaczki.
Ej, a to zdrapka, halo.
Ta zdrapka jest pusta, a tu są wygrane. O, co?
Na górze, a to?
No to jest do zdrapek. Taki fajny.
<laughs> Ale jak się przyłoży do brody albo do tu, to, to będzie Mikołaj.
No, to masz wąsa. Mikołaj, no.
Ho, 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 ho.
<laughs> Ho, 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 no. Dobrze. Bardzo jeszcze raz, Monika, dziękuję za przesyłkę.
Bardzo dziękujemy.
Zdrapeczki się spisały. Widzisz, dwie wygrane. Cieszę się ogromnie. Może pomnożymy. Już mam pomysł na tą dziesiątkę. Wyślę sobie Keno. Keno bez mnożnika na pięć losowań. Wyślę piąteczkę, zobaczymy.
Aha.
I na pewno y, sprawdzimy sobie, czy coś tam było.
Będzie.
Bo to za twoje. Tu muszę pomnożyć. Może będziesz miała szczęście w Keno. Zobaczymy.
Ho, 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 wesołych świąt.
<laughs> Także Dziękuję wszystkim za uwagę.
I za oglądanie.
No jeszcze raz przepraszam, ale naprawdę nie miałem czasu, żeby cokolwiek nagrać. Zalatany dzisiaj znowu z nimi dwójką jestem w domu sam. Zaraz obiadek będę robił.
Świąteczne serduszko.
No. Tak, i serduszko dla Moniki i narzeczonego, tak?
Tak. Świąteczne serduszko, no co?
Dobrze, i na nowy rok, nie? No. Także jak się podobało, łapeczki w górę, subskrypcje. Myślę, że po nowym roku już będę miał więcej czasu do nagrywania, żeby cokolwiek nagrywać.
Eee, łapeczki w górę.
Postaram się jeszcze do Sylwestra coś nagrać. Sylwestra idę do pracy na rano i noc, także Sylwestra mnie nie ma. Tak. Co? Co chciałaś powiedzieć?
Subskrypcje. Subskrypcje.
No, subskryp-, no, subskrypcje. Dobrze, ka- każdy wie, co jak ma robić. Także trzymajcie się, życzę miłego dnia. Jeszcze raz Monika, dziękujemy.
Wesołych świąt. Wesołych świąt.
Już po świętach jest.
Tak, ale można powiedzieć.
Teraz szczęśliwego nowego roku trzeba życzyć.
Oha.
No.
Okej.
Także trzymajcie się i do następnego. Cześć!
Cześć!